Witam Państwa, zapraszam na dzisiejszy odcinek Kawa z Agentem. A będzie on dość nietypowy, ponieważ porozmawiamy sobie o rynku nieruchomości, ale w ujęciu globalnym. Pokażę Państwu dzisiaj, jak Chińczycy mają wpływ na rynek w Europie, w Stanach Zjednoczonych, na tak naprawdę różne segmenty tego rynku. Pokażę Państwu zasadę przyczyny i skutku, żeby Państwo mogli zrozumieć, co się dzieje aktualnie na rynku nieruchomości, a nie dzieje się dobrze. Przede wszystkim na chińskim rynku nieruchomości nie dzieje się dobrze i oczywiście też w gospodarce nie dzieje się dobrze. I chciałabym, żeby Państwo mieli w pigułce podsumowane to, co dzieje się na rynku nieruchomości na świecie, ale żeby zrozumieli też Państwo, z czego to się wywodzi. Więc dzisiejszy program będzie dość nietypowy, bo chciałabym Państwu pokazać, jak bardzo złożony jest rynek nieruchomości i jak wiele czynników ma na niego wpływ, nawet z krajów, w których moglibyśmy nie przypuszczać, że będą mogły nas jakkolwiek dosięgnąć konsekwencje ich problemów gospodarczych. Zatem zaczynamy dzisiejszy artykuł, myślę, że szalenie ciekawy. Mam nadzieję, że to będzie taka fajna, nowa formuła tej kawy z agentem, bo chciałabym, żeby Państwo też rozumieli właśnie, jak bardzo rynek nieruchomości jest złożony i jak bardzo jest to fascynujące. Zatem pierwszy i jedyny w sumie artykuł, który dzisiaj mam dla Państwa przygotowany, ale pierwszy w takiej formule właśnie kawy z agentem, jaki dzisiaj Państwu zaprezentuję. Wstrząsy na rynku nieruchomości, chińscy inwestorzy wyprzedają aktywa. I dlaczego powiedziałam pierwszy? Ponieważ myślę, że jak Państwu się spodoba taka formuła, to będę taką formułę kontynuować w kawie z agentem, czyli troszeczkę bardziej globalnie o rynku nieruchomości, a nie tylko lokalnie. Więc jestem bardzo ciekawa Państwa opinii po tym odcinku. Dawajcie znać w komentarzach, bo będę wiedzieć, czy mam przygotować takie formuły dla Państwa częściej. Ale wracając do artykułu. Chińscy inwestorzy i wierzyciele pozbywają się posiadanych nieruchomości na całym świecie, ponieważ w obliczu pogłębiającego się kryzysu na rynku nieruchomości w Chinach potrzeba pozyskania gotówki jest tak duża, że przewyższa ryzyko strat, jakie niesie za sobą sprzedaż na spadającym rynku. Światowy kryzys wywołany podwyżkami kosztów finansowania zewnętrznego spowodował już utratę wartości samych nieruchomości biurowych o ponad 1 bilion dolarów, uważa prezes Starwood Capital Group. Jednak całkowite straty są nadal nieznane, ponieważ sprzedano tak niewiele aktywów, że rzeczoznawcy nie dysponują dostatecznym zasobem aktualnych danych. W ubiegłym roku liczba sfinalizowanych transakcji dotyczących nieruchomości komercyjnych na całym świecie spadła do najniższego poziomu od 10 lat, bo właściciele nie chcieli sprzedawać budynków z dużymi rabatami. To budzi obawy, że za tymi zatorami mogą ukrywać się duże, nieujawnione jeszcze straty, a to niesie dodatkowe ryzyko także dla banków, które w epoce taniego pieniądza bardzo angażowały się w udzielanie kredytów dla inwestorów, jak i dla właścicieli aktywów. Teraz na rynek zaczyna trafiać nowa partia zagranicznych aktywów nabytych w trakcie trwającej 10 lat temu ekspansji Chin.
Właściciele i deweloperzy chcą obecnie pozyskać środki na wsparcie działalności i spłatę długów, nawet jeśli oznacza to poniesienie straty finansowej. Chińska grupa kapitałowa, która jest w trakcie realizacji planu restrukturyzacji zadłużenia o wartości 6 miliardów dolarów, pod koniec ubiegłego roku sprzedała działkę w Toronto z około 45% rabatem w stosunku do ceny zakupu z 2021, wynika z danych, które są dostarczane przez grupy Altus. Za każdą transakcję rynek zyskuje większą przejrzystość co do stopy kapitalizacji, czyli stopy zwrotu, za jaką inwestor jest skłonny zawrzeć transakcję. Dane te zostaną następnie wykorzystane przez rzeczoznawców do wyceny innych aktywów, co może spowodować obniżenie wartości na całym rynku nieruchomości, szanowni Państwo. W konsekwencji spadającego rynku właściciele nieruchomości są zmuszeni podnosić wysokie koszty wynikające z różnicy pomiędzy wartością kredytu a aktualną wartością nieruchomości. W przeciwnym razie istnieje ryzyko przejęcia nieruchomości przez pożyczkodawców, szanowni Państwo. To jest, myślę, że część osób może pomyśleć, że to jest abstrakcyjny scenariusz, ale szanowni Państwo, jeżeli kryzys miałby się pogłębiać, jeżeli miałyby być tak hurtowo wyprzedane z tak dużymi rabatami, jak mogli Państwo przed chwilą usłyszeć, aż 45% zniżkami, no to niestety takie ryzyko staje się coraz bardziej realne. Ale czytając dalej. Jak dotąd w Europie chińscy inwestorzy sprzedali tylko niewielką część swoich nieruchomości. W zeszłym roku londyński biurowiec powiązany z Shimao Group Holdings został sprzedany za około 15%, z około, przepraszam, 15% rabatem w stosunku do wcześniejszej sprzedaży uzgodnionej w 2022. Czyli już mamy 15%. Wcześniej mieliśmy w Toronto 45% rabatu. Biurowiec w Canary Wharf został sprzedany za kwotę o 60% niższą niż wynosiła jego wartość w 2017 roku, po przejęciu go przez pożyczkodawców od chińskiego inwestora, czyli tu już mamy zniżki 60%. Na początku tego miesiąca luksusowa inwestycja w sercu Mayfair, ekskluzywnej dzielnicy zachodniego Londynu, w większości należąca do dwóch chińskich firm inwestycyjnych, została postawiona w stan upadłości po niespłacaniu swoich kredytów. Teraz domy i mieszkania będą nadal sprzedawane potencjalnym nabywcom, ale za pośrednictwem syndyków, szanowni Państwo. No kto by pomyślał, że w ekskluzywnej dzielnicy Londynu dojdzie do licytacji komorniczych. Myślę, że jakbym Państwa się zapytała jeszcze 3 lata temu, czy taka sytuacja mogłaby nawet hipotetycznie mieć miejsce, pewnie by mnie Państwo wyśmieli i powiedzieli, że jestem szalona. Ale szanowni Państwo, to się dzieje tu i teraz. I to jest taka dosyć duża przestroga na temat tego, co się ogólnie dzieje na rynku światowym nieruchomości. To jak bardzo ważna jest stabilna i dobra gospodarka. To jak bardzo ważne jest, żebyśmy nie mieli kryzysów takich jak na przykład pandemia koronawirusa, czy takich jak wojna. Więc myślę, że tutaj Tacy widzowie, którzy analizują jeszcze kilka różnych rynków, zgodzą się ze mną, że tak naprawdę to wszystko jest ze sobą bardzo, bardzo powiązane. Wracając oczywiście do artykułu, czytamy dalej. Dalej na wschód, w stolicy Wielkiej Brytanii, znajduje się projekt mieszkaniowy planowany przez znajdującego się w trudnej sytuacji chińskiego dewelopera Country Garden Holdings. Jak wynika z grudniowego zgłoszenia, spółka zależna dewelopera dokonała odpisu z tytułu utraty wartości w wysokości 10 milionów funtów w 2022. Tymczasem oddział szanghajskiej firmy zajmującej się nieruchomościami Greenland Holdings udzielił pożyczki na projekt wieżowca, we wschodnim Londynie, który jak wynika z akt w zeszłym roku okazał się technicznie niewypłacalny. Jeszcze kilka lat temu ambitni chińscy deweloperzy byli głównymi graczami na australijskim rynku. Obecnie większość w dużej mierze zaprzestała zakupów i zamiast tego skupiła się na pozbywaniu się projektów. Według lokalnych mediów do niedawnych znaczących transakcji należała sprzedaż przez oddział Country Garden w Risland działki na obrzeżach Melbourne za 250 milionów dolarów australijskich, czyli to jest około 163 miliony dolarów amerykańskich. Jak wynika z innego doniesienia lokalnych mediów, firma niedawno sprzedała aktywa deweloperskie w Sydney za około 240 milionów dolarów australijskich, czyli tutaj analogicznie też około 160 milionów dolarów amerykańskich. Sprzedaż tych części pozostałych działek jest częścią podejścia Risland do optymalizacji portfela, powiedział dyrektor generalny Risland Australia w oświadczeniu, dla Bloomberga, nie potwierdzając szczegółów sprzedaży ani cen. Oczywiście Chiny nie są jedynym źródłem potencjalnych problemów na rynku nieruchomości komercyjnych. Problemy z ogromnymi inwestycjami w biura mają też południowo-koreańscy inwestorzy, u których wyższe stopy procentowe spowodowały, że niemieccy i nordyccy właściciele nieruchomości wyprzedają te nieruchomości z dużymi rabatami. Oczekuje się, że fala niespłaconych kredytów z bliskim terminem wymagalności w USA doprowadzi również do przejęć przez banki regionalne i falę sprzedaży aktywów bazowych. Jednak wydaje się, że to chińskie przedsiębiorstwa mają największą motywację do szybkiej sprzedaży i obniżania cen. No i szanowni Państwo, ten artykuł nie mogę uznać w kategoriach pozytywnych. Nawet bym powiedziała, że jest to mocno martwiący artykuł. Zostawiam Państwa z tymi przemyśleniami. Jestem bardzo ciekawa Państwa opinii, a przede wszystkim, czy interesujecie się Państwo też tym, co dzieje się poza granicami naszego kraju, to jak się dzieje na gospodarkach innych krajów, bo tak jak mogli Państwo na samym początku usłyszeć, niestety rynek nieruchomości jest bardzo, bardzo powiązany z różnymi gałęziami gospodarki. Tak naprawdę to wszystko jest jednym wielkim grającym organizmem, który musi ze sobą współpracować, żeby było dobrze. Szanowni Państwo, dziękuję za dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia za tydzień.